Pobłogosław tę tablicę ku pamięci dowódcy oddziału A K Sosienki, majora Jana Danuta, Danuty Wawrzyczka i tych wszystkich, którzy wraz z nim walczyli. Spraw niech dzięki ich pięknemu przykładowi każdy z nas wzrasta w miłości do drugiego człowieka. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Się do stowarzyszenia pan Tadeusz Mikulski, mieszkaniec Bielska, człowiek ponad osiemdziesięcioletni, z taką prośbą, czy moglibyśmy znaleźć jakieś godne miejsce dla tablicy, którą on za swój emerycki grosz ufundował ku pamięci Jana Danuty Wawrzyczka, z którym pan Tadeusz Mikulski, przewodnik beskidzki, działacz P P T K, miał okazję się znać i nawet przyjaźnić. Odebraliśmy tę tablicę i szukaliśmy godnego miejsca i takie godne miejsce się znalazło. Dzisiaj przekażemy tę tablicę w godne ręce, które zaniosą ją w godne miejsce i pan pułkownik Salamon, dowódca sto dwunastego Batalionu Wojsk Obrony Terytorialnej z Oświęcimia, odbierze tę tablicę. I mam nadzieję, że w przyszłym roku ta tablica zawiśnie na murze w jednostce W O T-u, która przyjmie imię Jana Wawrzyczka, majora Jana Wawrzyczka jako swego patrona. Rocznicę powołania Zgrupowania Partyzanckiego Armii Krajowej Sosienki w obwodzie oświęcimskim dla zachowania w pamięci bohaterskich czynów żołnierzy z tego wyjątkowego oddziału, ideałów, które wyznawali i którym służyli, niosąc pomoc więźniom K L Auschwitz, w imieniu rodzin, spadkobierców wojennych dokonań podkomendnych majora Jana Wawrzyczka Danuty, naszych dziadków, ojców i matek, przekazujemy tradycję Sosienek uczniom klas wojskowych w Powiatowym Zespole numer dwa Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego i Technicznych imienia Ignacego Łukasiewicza w Oświęcimiu.
Niech etos ich służby przyświeca młodemu pokoleniu, będzie dla niego wzorem i inspiracją, które nasi przodkowie, pozbawieni często honorów, prześladowani i więzieni, skazani na zapomnienie, przekazali nam, czyniąc z nas powierników ich historii. Bielany, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obozie K L Auschwitz. Dziś stajemy pod pomnikiem poświęconym pamięci tych zwykłych, niezwykłych ludzi, dla których walka o zachowanie człowieczeństwa w tym nieludzkim miejscu i czasie stawała się sensem życia. Szanowni Państwo, hymn, flaga i godło są symbolami Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Za te symbole, nie szczędząc zdrowia i życia, walczyły pokolenia Polaków w powstaniach narodowych i wojnach. Bardzo proszę o przyjęcie odpowiedniej postawy, a osoby cywilne o zdjęcie nakryć z głowy. Hymn i flaga Rzeczpospolitej Polskiej.
Stajemy dziś do apelu poległych, aby uczcić pamięć i złożyć hołd wdzięczności żołnierzom Armii Krajowej Obwodu Oświęcimskiego, którzy w czasie okupacji podjęli trudy walki o niepodległość Rzeczypospolitej i więzionych w niemieckim obozie koncentracyjnym K L Auschwitz. Do Was wołam, twórców ruchu oporu na ziemi oświęcimskiej ze Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej, aresztowanych i straconych w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w obozie Auschwitz. Kapitanie Janie Barciku, Soło, dowódco placówki Kęty, oficerze taktyczny Inspektoratu Bielskiego Armii Krajowej. Poruczniku Alojzy Banasiu, Zorzo, komendancie obwodu oświęcimskiego Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej. Poruczniku Mieczysławie Jonkiszu, Mietku, współtwórca Tajnej Organizacji Wojskowej w Oświęcimiu i Związku Walki Zbrojnej, zastępca komendanta Inspektoratu Armii Krajowej w Bielsku.
Starszy sierżancie Janie Jakuczku, Zaolziański, komendancie placówki Zagłada w obwodzie Oświęcim Związku Walki Zbrojnej. Maksymilianie Niezgodo, Rampola, szefie wywiadu Związku Walki Zbrojnej w obwodzie oświęcimskim. Marianie Felix, Patrycjuszu, kwatermistrzu obwodu Z W Z w Oświęcimiu, zabity w Mysłowicach w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Starszy sierżancie Stanisławie Hola, karny, oficerze broni obwodu oświęcimskiego Z W Z, zamordowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w obozie, w obozie Gross-Rosen. Stańcie do apelu! Was wzywam, żołnierzy podkomendnych ja-, majora Jana Wawrzyczka Danuty, aresztowanych przez okupanta w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i zakatowanych w niemieckich obozach koncentracyjnych. Józefie Chmielniaku, żołnierzu Sosienek, gospodarzu partyzanckiej Meliny Cygański Obóz, zamordowany w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozie Mauthausen. Poruczniku Józefie Chlebus, oficerze placówki Kęty Armii Krajowej i oddziału Sosienki, zamordowany w obwozie Mauthausen w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Plutonowy Jakubie Drabku, Kubo, żołnierzu batalionów chłopskich i oddziału Armii Krajowej Sosienki, zamordowany w Mauthausen w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Julianie Dusiku, P O R, zaangażowany w pomoc więźniom obozu, gospodarzu partyzanckiej Meliny, zamordowany w obozie Mauthausen w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kapitanie Franciszku Hoszku, Beethoven, szefie wywiadu i kontrwywiadu w obozie oświęcimskim A K i oddziale Sosienki, zamordowany w Mauthausen w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Starszy sierżancie Ferdynancie Sekulski, komendancie placówki Kęty Armii Krajowej, zamordowany w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozie Auschwitz. Antoni Szlachcicu, Lauro, szefie komórki legalizacyjnej Lement przy obwodzie oświęcimskim A K i oddziale Sosienki, zamordowany w Birkenau w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Władysławie Saternus, Boryno, łączniku obwodu oświęcimskiego A K z więźniami, szefie wywiadu w Inspektoracie Bielskim, rozstrzelany w Auschwitz w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Stańcie do apelu!
Wołam was, bohaterskie łączniczki i kolporterki z obwodu oświęcimskiego Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej, które złożyłyście na, oj- na ołtarzu ojczyzny najcenniejszą ofiarę, własne życie. Jadwigo Dylik, Jago, łączniczko i kolporterko obwodu oświęcimskiego Z W Z do wiedeńskiej placówki dalekiego wywiadu Stragan, rozstrzelana w Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Bronisławo Kubisty, Nuśko, łączniczko komendy Z W Z w Oświęcimiu, rozstrzelana w Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w styczniu. Walerio Kubajak, Walerko, łączniczko oddziału partyzanckiego Sosienki, zamordowana w Auschwitz w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Stańcie do apelu! Wołam do was, byłych więźniów obozu Auschwitz, partyzantów plutonu specjalnego w oddziale Sosienki, poległych w dniu trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w nierównej walce z S S w Brzeszczach Boże. Poruczniku Stanisławie Furdyno, Śmiech, Stanisławie Kwiatkowski, Siasiu, Marianie Szajer, Mariuszu. Stańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Niech bohaterowie konspiracji Armii Krajowej i ich czyny, utrwalone w historii i tradycji oręża polskiego, na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci. Niech ich poświęcenie i ofiara będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Organizatorzy i uczestnicy obchodów osiemdziesiątej rocznicy powołania oddziałów Armii Krajowej Sosienki. Szanowni Państwo, dzieje naszej ojczyzny wypełnia heroizm i męstwo minionych pokoleń, dla których wierność wolnej i niepodległej Polsce była najwyższą wartością. To dzięki temu, że w obliczu historycznych zawirowań nasi przodkowie nie pozostali obojętni, możemy cieszyć się suwerennością i niezależnością. Dziś wspominamy wielkie zasługi żołnierzy Armii Krajowej, w których chcemy upatrywać narodowych bohaterów. Stojąc w tym szczególnym miejscu w Bielanach, przy symbolicznym pomniku, oddajemy należny hołd majorowi Janowi Wawrzyczkowi i wszystkim żołnierzom walczącym w dowodzonym przez niego oddziale Sosienek.
Przywołujemy ofiarne działania konspiracyjne podejmowane na ziemi oświęcimskiej, w niezwykle wymagającym wówczas terenie w pobliżu obozu K L Auschwitz. Pomimo obiektywnie ogromnego ryzyka, nieustraszeni partyzanci nieśli na co dzień bezinteresowną pomoc obozowym więźniom, a nawet organizowali ucieczki. Dwa dni temu odbyło się towarzyszące obchodom sympozjum naukowe pod nazwą Nieobojętni spod Auschwitz. Tytuł ten zdaje się niezwykle silnie i wymownie odzwierciedlać, odzwierciedlać działalność oddziału Sosienki. Niech ta nieobojętność bohaterów oświęcimskiej ziemi z mrocznych czasów drugiej wojny światowej będzie dla nas ważną wskazówką, że nie można przechodzić obojętnie wobec zła. Niech ta postawa będzie bliska szczególnie żołnierzom ze sto dwunastego Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej w Oświęcimiu, którzy otrzymują dziś pamiątkową tablicę, a także młodzieży z klas wojskowych w Powiatowym Zespole numer dwa Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego i Technicznego w Oświęcimiu, którym zostały przekazane tradycje bojowe oddziału A K Sosienki. Z wyrazami szacunku Łukasz Kmita, wojewoda małopolski.